Witam Was serdecznie, moi drodzy. Kolejny dzień, kolejna bitwa. Dziś bitwa pojazdem T dwadzieścia dziewięć, a gracz to Frytek. Frytek osiemdziesiąt cztery. Serdeczne pozdrowienia dla Ciebie, byku. No i co, dzięki za tą powtórkę. Mam, moi drodzy, jeszcze jej nie widziałem, specjalnie sobie ją zostawiłem, żeby tutaj się cieszyć z Wami tym właśnie, tym oto, o tą oto zacną bitewką. A bitewka będzie naprawdę u bardzo, bardzo zacna. Tak więc rozsiądźcie się, kawka, herbatka w dłoń i życzę miłego oglądania. Jakbyście coś chcieli zostawić, to wiecie co zrobić, wiecie gdzie. No i co, przyjemnego oglądania jeszcze raz. No i teraz zobaczymy, co tutaj kolega nam wykręci. Od razu agresywnie z plutonowym, chyba plutonowy Maro, jak dobrze pamiętam. Tak jest, Maro osiemdziesiąt cztery, czyli tutaj będzie chyba kompatybilność roczników, coś mi się wydaje. osiemdziesiąty czwarty rocznik, bo bitwa, powiem wam, <laughs> jest naprawdę do, już po samym po prostu... Ci, co znają Frytka, pewnie wiedzą, co to za bitewka. Wrzucał ją do siebie na kanał. Ogólnie oczywiście tam kanał Frytka będzie na dole i do, link do oryginału, ale link do oryginału chyba jest nie na publicznym, tak czy inaczej do kanału Frytka na pewno będzie link pod tym filmikiem. No i co my tutaj mamy? A czterdzieści trzy, który <laughs> próbuje slalomem uniknąć pocisków tutaj Frycia. No i jak na razie mu to całkiem nieźle wychodzi, ale no i tak, tak, całkiem nieźle mu to wychodzi, unika po raz kolejny pestki. No i mamy na razie sześćset czterdzieści sześć damage'u. Teraz zobaczymy, co to będzie dalej. Ale bardzo fajnie, bardzo fajnie się bitwa układa pod tym względem, że nie jedzie tutaj za dużo czołgów i kolega może przybywać, może jechać agresywnie, może tutaj puszować tą stronę i tak też się dzieje, tak też się dzieje. Od pierwszej minuty szybko pojechane, delikatnie tylko zestawione, zobaczyć, czy można postrzelać jakichś wrogów. sześćset damage'u nabite i jedziemy dalej. Jedziemy dalej, niestety Light wjechał po arty, jak można zobaczyć na minimapie. Nie jest to dobry sygnał i czy, ścią- czy ściągnie w ogóle te arty? Zaraz zobaczymy. T dwadzieścia dziewięć dostaje spota, a my M cztery, które dostaje ściągnięte automatycznie. No i coś czuję, że ta bitwa będzie nam się toczyć chyba na bazie wroga, bo tak mi się coś wydaje, że tutaj dojedzie <laughs> piękny strzał z autoataku. Takie lubię najbardziej. Coś mi się wydaje, że tutaj dojadą tak naprawdę na tą pozycję gdzieś cztery pięć J K. Tutaj z kolegą Marem, z plutonowym Marem i jeszcze z jakąś niszczarką. No ale mamy, proszę bardzo, Isa stokowego, piękny do dojenia, nic tylko go doić, ale zjechał w dół. Trzeba jechać dalej.
<coughs> Bardzo przepraszam. Pojazd T dwadzieścia dziewięć, moi drodzy. Oczywiście bardzo pancerna wieża na siódemkę, odbija dziewiątki bez żadnego problemu wieża, jedynie co to garnek wpuszcza, ale ten garnek też ciężko trafić. Tutaj ten, ten kamuflaż, czyli ta wyrzutnia rakiet, ona nie wchodzi tutaj w element pancerzu, więc kto dobrze, kto ma T dwadzieścia dziewięć, to doskonale wie, jak wygląda ta wieżyczka. W każdym bądź razie wieża nieprzebijalna praktycznie, kadłub tylko spód. I też siódemki mają problem, żeby przebić, dziewiątki bez żadnego problemu już przebiją kadłub, ale pod dobrym kątem, tak jak na przykład teraz, jeżeli trepeska trafi w kadłub, górną część nie jest do przebicia praktycznie. Tak więc naprawdę bardzo, bardzo pancerny czołg, bardzo dobry czołg, moi drodzy, tak więc polecam. Kto nie grał, dla początkujących znakomity czołg, bym powiedział nawet. No i tutaj weak spot w te wieżyczki, w tego T dwadzieścia osiem H T C. No, ostatnio zagrałem tym czołgiem H T C jedną bitwę i jamka mi siadła. <laughs> Pierwszy raz nim grałem i muszę powiedzieć, że był naprawdę znakomity. Pierwszy albo drugi, nie wiem. W każdym razie mało razy nim grałem. Super. W każdym razie mam już dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt sześć damage'u i troszkę przewiduję, tutaj rzeczywiście walka toczy się właśnie na tym kwadracie pięć K w tym momencie. O czym chciałem powiedzieć, ma tutaj Frytek znakomitą pozycję. Jeżeli będą na niego wyjeżdżać, jest nie do ruszenia. Mają dość długą drogę przebi-, przebycia, żeby w ogóle do, dostać się tutaj do niego i go zaatakować. Ale Frytek też postanawia tutaj zaatakować. Nie ma co stać, trzeba jechać. Troszeczkę pakuje się tutaj w ogień krzyżowy, ewidentnie. Ten dreadnought nie jest jeszcze skończony, ten wyjazd nie jest do końca taki bezpieczny, ale dobra. Maro czyści tutaj A czterdzieści trzy. H T C rzuca się na tego dreadnoughta. No i dobra. Jakoś się tutaj sytuacja wyklerowała. Nie mają na pewno chłopaki tyłów, więc bardzo dobrze. No i mogą coś tutaj sobie podziałać. Mamy niedźwiedzia, który wyjeżdża, czyli troszeczkę umocnionego Isa z podwójnymi płytami, które, no, jak sami widzieliście, gdzie były. No i mamy też Minutemana, który już jest niestety o wiele bardziej pancernym przeciwnikiem, ale bardzo ładny strzał w gąskę. Zostaje tak naprawdę Minuteman na bułę. No to tylko nic, albo w pierwszą, albo w ten przednie kółko, dokładnie, albo w kadłub. W tym wypadku siadło w kółko, bardzo ładny strzał. trzy tysiące dziewięćset, Dreadnought wyjeżdża. Trzeba pomóc temu, tej, tej, tej niszczarce z tym Dreadnoughtem, jak najbardziej. Bardzo dobry focus fire. Maro tam pomaga cały czas tym medem. No ale Frytek chyba skończy. Tak jest, Dreadnought na konto Frytka, bardzo ładnie, cztery tysiące trzysta. No bitwa, muszę powiedzieć, dzieje się. Dzieje się i to na ostro tutaj widzę. Wymuszają kapem tutaj przyjazd przeciwnika i Frytek fraguje. Fraguje jak wściekły, moi drodzy. Fraguje niesamowicie, pięknie fragi wlatują. No i co my tutaj będziemy mieli? Kolejny frag dla Frytka, tak jest, ale <laughs> piękne wyczyszczenie. A T dwa oczywiście objeżdżamy, nie ma co tutaj stać, chyba został zgąskowany, tak? Ale mamy kolejny frag, moi drodzy, to już chyba jest dziewiąty. Nie, przepraszam, szósty frag, szósty frag, tak więc już mamy specjalistę.
No ale została jeszcze niszczarka i została jeszcze arta, tak więc no proszę Państwa, powiem Wam, takiej bitwy dawno tutaj na T dwadzieścia dziewięć nie widziałem, więc tym bardziej mi się to podoba. Tak jest, jest przebicie bez żadnego problemu w ten weak spot. No to już chyba stresik lekki <laughs> do celowania, ale też wiem, wiem coś o tym. Doskonale to znam. I jak na, na nieszczęście po prostu ta pestka teraz nie weszła, ale co? Decyduje się tutaj, Frytek stoi. No nie, już tutaj szkoda H P jednak. Trochę szkoda H P. Czas na zmianę pozycji. To spróbujmy wystawić tylko wieżę. Nie, tutaj objazd się delikatny zanosi i spróbujmy z tej perspektywy jak najbardziej. I tym razem już trafia. No i została arta. Czysta formalność. Znakomita bitwa, bardzo fajnie wymuszona ogólnie we dwójkę. To Chiri tutaj zrobiło też bardzo dużą robotę na tej pozycji. Schowaną za góreczka na K dwa, no to tam naprawdę widać było, że nie byli w ogóle na nim skupieni. I tak naprawdę no, dużą, dużą część roboty zrobił też tutaj ten Chiri. Zresztą zaraz zobaczymy sobie podsumowanie tego wyniku, kto ile tutaj farmił. Wygrana, kolejny frag dla Frytka, znakomite osiem i cztery, tak więc braterstwo, dwanaście fragów, ostateczne poświęcenie i na pewno jeszcze, jeszcze więcej, więcej medali. Znakomita bitwa, chłopaki. Fryciu, dla Ciebie serdeczne gratulacje przede wszystkim, bo to Twoja powtóreczka. Super, super gratulacje M K, tak jak mówiłem, ostateczne Devastator, Radley Walters, High Caliber, no i mamy dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć expa. Wow, grubo, grubo, grubo. Gratulacje panowie, mam nadzieję, że Wam się powtóreczka podobała, bo mi bardzo. Zapraszam do Frytka na kanał, a do mnie możecie zostawić jakąś subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie, i lajka pod tym filmikiem, oczywiście kciuk w górę. Dzięki, trzymajcie się ciepło, narka, cześć!